Cześć i czołem, drogi widzu, witam w kolejnym odcinku CULTIC. The Excavation Site to nasz kolejny element podróży. Oczywiście ledwo co żeśmy weszli do góry, to nagle musimy zejść znowu na dół. Troszeczkę to jest niepocieszające, co to było. W miarę sobie tutaj wyeliminuję pierwszego przeciwnika. Dobra, niestety nie mamy tutaj żadnych punktów ulepszeń. Zobaczymy, ile apteczek nam poleci, to ewentualnie użyjemy jeszcze apteczki, ale nie ma takiej potrzeby. Pięknie, pięknie. Ło, panowie, skąd wyście się tu wzięli? No dobra, mniejsza z tym. Na dole widzę ogółem sporą ilość przeciwników, więc może byśmy spróbowali beczką rozwalić, znaczy zabić pięciu naraz. Może się to uda, może nie. Warto spróbować, tak mi się wydaje. Tylko najpierw tutaj na górę podbiegniemy, zobaczymy, co tutaj ciekawego możemy znaleźć. Poza oczywiście amunicją. Dobra. Wow. To było bolesne. O, tutaj jeszcze coś mamy. Dużo dynamitu. O, panowie, was się tutaj nie spodziewałem. O, udało się, super. Ogółem ktoś ze snajpera do mnie napieprza. Dlatego warto byłoby... Tam coś jest. I tam coś jest też. No, znaczy się już nie ma, nie?
No tu na pewno pierwszy strzał w głowę i ziomek nie żyje. Ale możemy też zabić z krzesła. Nie! Bardzo dynamiczny jest rozwój sytuacji tutaj z tego, co widzę. Mogę go zrzucić? Chyba nie. Dobra, za chaotycznie gram, za chaotycznie. Czas zagrać jak prawdziwy Rambo. Jeszcze w głowę trafiłem. Dobry jestem. Tutaj mamy apteczki. Tutaj mamy amunicję do snajpera. Możemy z tego skorzystać. Dobra, już amunicji nie mam. Tam w ogóle jakieś ziutki idą. Dobra, wejdźmy sobie wyżej. 54 naboje mi w ogóle zostały. Troszkę słabo. Da się wrzucić gdzieś ten dynamit do tego? Nie da się. A można złapać w ogóle hatchet z tego, co przyuważyłem. Bo mi się pokazało grab chyba. Jak miałem ten topór przed sobą. Ciekawie, ciekawie.
Coś mi się tutaj też świeciło. Może nie u góry akurat, ale tu gdzieś coś było. O właśnie. A tu coś jest. A nie, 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 to sobie wezmę. Raz, dwa, trzy, cztery. O Jezu. No i nie żyje. Beware of dog, okej. Czyli to był ich piesek. Też bym takiego chciał. O, chodzące zbroje. Tam coś nie ma niczego chyba. Nie. Czuję się, jakbym pominął jakiś sekret, ale nie jestem pewien. Ło, nie trafiłem. Po raz kolejny mamy, widzę tutaj jakieś katakumby, krypty, coś tego typu. Pewnie zamknięte, jakże inaczej. To tym bardziej pewnie, tak samo. A więc niestety musimy udać się w dół. Ło, nie mogę strzelić. Ogółem też nie za dużo amunicji mam z tego, co widzę. Tutaj potrzebujemy jakiegoś przedmiotu.
Wow. No nieźle, nieźle. Jest i klucz. A myślałem, że można w to strzelić i w tym momencie to sobie spadnie w dół i ich podpali tak jakby. Ale chyba jednak nie bardzo. Mamy jeszcze jakieś inne ścieżki tutaj. A, bo tutaj mogliśmy użyć prison key. Tu niczego nie ma, tu niczego nie ma. Tu komuś się umarło. Tu jest zamknięte. Ale tutaj dziurkę zrobiliśmy. I mamy dostęp do weapon parts. Jesteśmy dobrzy w tą grę, pamiętajcie. About a hole in the wall, roughly lines translated. If punishing a member of the demolition crew, ensure their search of all explosives before locking them up. That is all. Ogółem jak tutaj użyliśmy klucza, więc tu musimy pewnie iść, to ja sobie pójdę troszeczkę w inne miejsce, żeby tutaj, wiecie sobie, odnaleźć jakieś ciekawe rzeczy. O właśnie, o właśnie. To jest jakiś trochę silniejszy chyba rycerz, czy coś takiego, nie wiem. Imbued remains, roughly translated. These findings should be stored in the archive for future bothers and those who would perform our rituals. We've encountered a phenomenon where the will binding fails, but some of its great power is left behind in the won't-be host. These imbued remains should be stored safely and securely, as the power within seems to be dormant, waiting for a suitable host to transfer to. Do not handle these remains directly unless directed to do so by the willbound Archon. A jak widać, nam się troszeczkę uzbierało już tych ulepszeń życia. I chwała nam za to. Teraz możemy... Nie, nie możemy do góry iść, mamy iść tam przecież, gdzie otwarliśmy przejście kluczem.
Dobra, ten nie żyje. Ten jeszcze żyje. Ale już jednak nie. O Jezu. Czemu ja sobie nie użyję na przykład właśnie tych flame towerów i tak dalej? O, albo tego. Wow. Skubany, co mnie w ogóle... O Jezu. No nie, no może niekoniecznie tym akurat. Ale tym już prędzej. Zapomniałem właśnie, że mam ten miotacz ognia. Dobra, raczej się spali. No i tutaj za wysoko, żeby wskoczyć, naprawdę. Dobra, nie będę się na to nabijał, bo zaraz spadnę do lawy i tyle z tego będzie. O. I am free. I am so sorry. I know no one will ever read these words, but I'm so sorry to everyone I left behind and hurt following this call of new jobs. This isn't what I was promised. Wealth, power, respect, all the things I've never had, they promised. I was so excited that we were finally moving past our little community meeting, the backyard gathering. They were going to test our devotion. I never killed anyone. I never will. Hopefully this plan of mine, this sabotage, will slow them down enough for some of the other guys to wise up and get out. Okej. Mamy jakieś kółeczko fajne. Tu teraz coś powinno z tej lawy wyskoczyć. Tak za spokojny jest ten powrót trochę. <laughs> Amunicja się przyda na pewno. Ten klucz chyba to raczej do tego będzie. Znaczy to koło. Dobra, raczej poginą. A tutaj co mamy? Tron. O, osiągnięcie. There's no time for resting. Chyba za to, że na tron jakiś tu wskoczyłem, czy coś takiego. Heh, nice. Ciekaw jestem tylko, ile sekretów pominąłem. Bo jakoś tak za dynamicznie jest na tej mapie. I trochę pomijam praktycznie wszystko, co się da. Dobra, tu mamy kultki, a tutaj? O, też możemy otworzyć. Fajnie, fajnie. Gdzie jest ta broń, ten karabinek? Czy ja ślepy jestem? Nie, no tu. Uhu, okej. Dobra, tutaj mi coś nie wyszło. <laughs> Już mi się amunicja skończyła. No i wszystkich pozabijałem. W sumie dynamit zrobił swoje. Zostali wciśnięci w szparę i to by było na tyle. Dobra, tutaj chyba niczego nie znajdziemy już. Dobrze mi idzie. Okej. Teraz weźmiemy coś na bliski dystans. Pójdziemy sobie tędy. Ewentualnie właśnie takie zakątki możemy sobie posprawdzać. Czy nie będzie tu jakichś mikrosekretów i tak dalej. O, takich jak na przykład tu. O tym właśnie była mowa. Nie, żeby mi to jakoś specjalnie w sumie te części były potrzebne, bo jedną broń mam ulepszoną na tyle, na ile trzeba. Czyli na maksimum, a reszta po prostu sobie egzystuje gdzieś tam. Stąd? A, z góry. Dobra, niech se z góry tam atakuje akurat. Ale dobra, bo to jest ten czerwony, to może będzie chciał rzucić granatem, za to też akurat osiągnięcia nie mam. Tu nie mam amunicji z tego, co widzę. Dobra, niech będzie dubeltówka. Zanim wejdę na górę jeszcze, to zobaczymy tu. O! Armored Plate. Też się przyda.
Aj, nie zdążyłem, no. Ale dobra, wlazłem tutaj i co dalej? A, bo tu jest jeszcze wyżej wejście. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. No, koniec mapy mamy. No i dobra, 150 na 150, 3 na 4. No, całkiem dobrze. Coraz lepiej z tymi sekretami mi idzie. No cóż, ten odcinek możemy zakończyć. Natomiast The Ritual Chamber to będzie nasz kolejny element i w sumie nie wiem, czy to nie będzie już jeden z ostatnich, o ile nie ostatni, bo jesteśmy już w samej rytualnej, że tak powiem, komnacie, więc być może tutaj powstrzymamy jakiegoś potwora, tudzież kultystów przed przeprowadzeniem jakiegoś obrządku, ale to się okaże. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.